Z nami jest dzisiaj Kasia, uczestniczka i zwyciężczyni, zwyciężczyni drugiej edycji Strzelin Express. Może zaczniemy od tego, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w leśniczówce w, Goście, w Gościęcicach. Jest to wyjątkowe miejsce, ponieważ w kwietniu ubiegłego roku, dokładnie w tym miejscu, tutaj siedziałam. Nie wiem, czy wiesz.
Tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Wszystko było zaplanowane.
Dokładnie tu siedziałam, tu siedziała moja siostra Magda z Lucy. Odbył się finał drugiej edycji Strzelin Express, który z siostrą wygrałyśmy.
<laughs> Powiem Ci, że również dotarłem w ostatniej edycji do finału i się tak zastanawiam, czy jakakolwiek inna para kiedykolwiek, dochodząc do finału, będzie chciała brać udział w kolejnej edycji, czy będzie wolała jednak z drugiej strony to ugryźć. Bo ty jesteś osobą, która już ugryzła to z dwóch stron, ponieważ oprócz tego, że wygrałaś drugą edycję, to zorganizowałaś, współorganizowałaś trzecią.
Tak. Tak jest.
Dokładnie. Chcesz coś o tym powiedzieć?
Mogę powiedzieć, to znaczy tak, nie wiem, czy para, która wygrała, tak jak powiedziałeś, chciałaby kiedykolwiek jeszcze tam brać udział, czy wolałaby rzeczywiście głównie z drugiej strony. Otóż brałam udział z siostrą w pierwszej i drugiej edycji i to nie jest tak, że my już poznałyśmy wszystko i że mamy dość. To nie jest tak. Chciałyśmy zobaczyć, jak jest po drugiej stronie, fakt, ale to nie jest tak, że już byśmy na przykład nie chciały brać udziału, bo to jest mega fajna zabawa i świetnie spędzony czas.
Opowiesz nam coś o tej konkurencji, która tu się odbyła w finale? Jak ona wyglądała?
Ponieważ to był finał tej edycji dwudniowej, kiedy wszyscy już byliśmy wymęczeni fizycznie, psychicznie. Finał był typowo taki, konkurencja taka typowo umysłowa. Stał przed nami laptop, było zadanie. Nie pytajcie się mnie <laughs> jakie, bo...
Ja rozumiem całkowicie, o czym ty mówisz. Słuchaj, ja dzień po, e, dzień po e, swoim udziale, po zakończeniu swojego udziału e, w trzeciej edycji, nie potrafiłem wymienić wszystkich konkurencji.
No, to nie jest tak.
<laughs> To są takie emocje, że po prostu to się zapomina. Całkowicie tu się z tobą zgodzę.
Tak, pamiętam tylko tyle, że było zadanie matematyczne, trzeba było tam szyfr rozwiązać i wklepać go jako PIN do telefonu. No i tak raz my z siostrą, raz para, z która, z którą tutaj byłyśmy w finale. Co chwilę ten telefon brałyśmy, wklepywałyśmy niestety ząg, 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 nic, nie? No to trwało, nie wiem, no dosyć długo trwało chyba. No i siostra, siostrze się udało, wpisała prawidłowy PIN, rozwiązała zadanie. I
No, to musiało być fajne uczucie, bo powiem szczerze, że emocje chyba rosną proporcjonalnie do tego, jak daleko już jesteś, nie?
To znaczy tak, bo się na początku zakładało, że fajnie przetrwać ten pierwszy dzień, zobaczyć, co ewentualnie w nocy będzie i, i do następnego dnia. A później tak, rano, no to żeby tą konkurencję przetrwać, za chwilę, dobra, to jeszcze żeby tą się udało przetrwać i tak co konkurencja, to jeszcze jedną, jeszcze jedną, nie?
Które zadania ci się jeszcze podobały? Które pamiętasz?
<laughs>
<laughs>
W Kaszówce było super. Nie wiem, czy widziałeś y, jakieś tam filmiki, nagrania, coś, zdjęcia. Strzel- strzelanie.
Edukowałem się, ale...
Była świetna ekipa, która nas tam, że tak powiem, prowadziła, tak? Bo to w różne punkty strzelaliśmy z broni krótkiej, długiej, na różne tam dystanse. I to było fajne. Super było, naprawdę. W kamieniołomach na Gęsińcu zadanie też umysłowe, bo trzeba było tam się nauczyć na pamięć słów z całego alfabetu. No to też fajnie, bo to nie było takie, o, że siedzę z kartką i się uczę, ale siostra musiała mi podawać przez krótkofalówkę takie utrudnienie. Fajne, dużo było. W zasadzie,
A pamiętasz, jak ci poszło w tym zadaniu z alfabetem? Bo my robiliśmy już to zadanie z uczest- nie tyle co z uczestnikami, czy z osobami chętnymi.
no.
No i powiem ci, nie szło im dobrze. <laughs> Średnio po sześć osiem słów właśnie.
Ale to inaczej jest, jak jest presja czasu. Tam rzeczywiście ja chyba miałam dwa albo trzy błędy. To był już półfinał. I była taka chęć jakby dotrwania i człowiek się tak potrafił zmobilizować i skupić na tym zadaniu, że był w stanie się tego naprawdę nauczyć. Teraz jakbyś mi się kazał nauczyć, to ja też bym powiedziała pięć dziesięć słów.
No tak, i te dystanse, które się też e, przebiegało, są nie do zrobienia, jeżeli nie byłoby tej adrenalinki, co?
Nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, e, a kwestia organizacyjna? Co ci najbardziej się podobało? Co cię ujęło e, w udziale e, przygotowywania?
Co mi dało największą satysfakcję?
<laughs>
<laughs> Wiesz, o czym myślę?
Słucham?
Największą satysfakcję przy współorganizowaniu Strzelin Express trzy dało mi, chyba nie tylko mi, <laughs> obserwowanie was, uczestników, na kolejnych zadaniach. Ale to nie tylko obserwowanie tego, jak się męczycie, jak jesteście jak opadnięci z sił, jak wykończeni, nawet czasami zirytowani już, bo to trwało dwa dni, ale to, że u wielu z was było widać tą chęć, determinację, zadowolenie z tego, że wam się podoba, że jesteście szczęśliwi, jesteście bez telefonów, bez kontaktu z ludźmi przez dwa dni.
Zdani na siebie, na swojego partnera, na sojusze i tak dalej, ale w tym gronie. No i to się najbardziej chyba tak w pamięć zapadnie i podobało, że, że chcieliście, nie? Że wam się to podobało, że pomimo zmęczenia jesteście szczęśliwi. To było super po prostu.
Czy patrząc na tych uczestników, e, przypomniały ci się emocje, które towarzyszyły ci przy udziale?
Tak, tak. Chociaż nieraz było tak, że chociażby na szamotce sobie pomyślałam, uff, dobrze, że to nie ja biegnę. <laughs>
<laughs> Tak właśnie. No i to jest dowód, kolejny dowód dla osób, które jeszcze w tym momencie mają jakiekolwiek wątpliwości, że to nie są podchody. <laughs> Dziękuję.
Nie, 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 nie.
E, Kasiu, e, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Wiesz co, no, o tym można mówić i mówić. Yy, tak naprawdę, yy, drodzy uczestnicy i osoby, które się yy, wahają, yy, mogę wam powiedzieć, jak się przygotować na to. W jednym zdaniu. Otóż na to się nie można przygotować. Absolutnie. Teoretycznie kondycja fizyczna wydawałoby się, że jest ważna, ale ja rok temu ważyłam dwadzieścia kilo więcej. I wierzcie mi, że nie to jest najważniejsze. Znajomość terenu, fajnie, ale ja y, pracuję w urzędzie. Wydawało mi się, że ja gminę Strzelin znam bardzo dobrze. A zanim dotarłam na kamieniołom w Gęsińcach, to zwiedziłam pół gminy. Szczęście? Owszem, potrzebne. Ym, ale słuchajcie, przede wszystkim pozytywne nastawienie. Chcieć to znaczy móc. Dobra zabawa, świadomość tego, że się pomaga psiakom, yy, daje dużo.
No w tym wypadku dokładnie psiakom w Oławie.
Też się przygotowałam. <laughs>
<laughs> Ale fajnie, bardzo mi miło z tego powodu.
No, także yy, powodzenia, zapisujcie się, będzie naprawdę super. Yy, jak znam tutaj ich wszystkich, to przygotują mega zadania dla Was. Będziecie się świetnie bawić.
Dziękuję ci serdecznie, naprawdę było miło. Mam nadzieję, że
Dzięki również. Powodzenia wszystkim.